Cześć, dzisiaj zapraszam Was na unboxing gry Resurgence. Grę otrzymałem od wydawnictwa Portal Games, wydawcy polskiej edycji, za co serdecznie dziękuję. Otwieramy zatem pudło. Folia schodzi i mamy. Co ciekawe, jest to kolejna gra Stana Kordońskiej. Kordońskiego, jak wymawiać, którą ostatnio odpakowuję. Mamy tak, instrukcję, format, który lubię, kredowy papier, fajny. Tak. Wszystko wydaje się być. Nie ma dru- drobnego druku, jest taki całkiem ok, wyjaśnione różne elementy. Zobaczmy, czy jest spis komponentów. Jest. To jest istotne, czasami nie ma. Przygotowanie gry, czyli tak jak wszystko po kolei powinno być. Tutaj, ok, zasłonka dla gracza. Ciach. Druga zasłonka, trzecia, czwarta, czyli czterech graczy. Następnie. Ha, to są, no można podejrzeć na instrukcje, jakieś pewnie miejsca na karty. Plansza przydziału gracza. Razy cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. Są cztery. A, i się różnią kolorem. Ok. Idziemy dane, dalej. To też wyglądają jak plansze graczy, bo jest ich raz, dwa, trzy, cztery. Co to są dokładnie? Kryjówki gracza. Plansza kryjówki gracza razy cztery. Tak. Też jest razy cztery. No, dosyć cienka tektura jest. O, ale tutaj grube. Oj, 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 rzeczywiście grube. Do wyciskania żetonów. Ciach, ciach, ciach. Tutaj widać, jak to jest. Rzeczywiście grube. Ok. Tutaj możemy przeczytać, że to są żetony ocalałych w różnych kolorach, tak? I żetony rumowiska. To są żetony rumowiska. Ok.
Na woreczki nie będziemy narzekać. O, mamy też woreczki w kolorach graczy. Czarny, niebieski, pomarańczowy, zielony, różowy. Czyli co? Jakiś jeden dodatkowy, tak? Zobaczmy. Woreczki po jednym kolorze dla gracza. I nie widzę tutaj informacji o następnym, o czarnym. Jeden gratis, albo jeszcze, albo może do solo, czy coś w tym rodzaju. Dobrze. Talia kart. Ok, otwieramy karty. Unboxing to też unfoiling. Z tyłu różne rewersy są. Trzy rodzaje. Tu są gry. O, tego typu. Przejęcie władzy, obrońcy, zmutowane bestie i tak dalej. To możemy sobie przeczytać, że to są karty wydarzenia. Razy dwanaście, no trochę ich więcej jest. To, co są za karty. O, tu są już postacie. Mutant, Ranger, Sniper, ochroniarka, pirotechniczka, weterynarka. Ach. I tutaj mamy kolejne karty ocalałego. Tak. Ok. Karty zadania. Ok, normalnie się je wyciąga. Taki. O, też dwa rodzaje tyłu. I, i to, to są karty łupu. O, te. Z takim, taką teczką, a te są karty zadania. Ciach. Kolejne karty. No, być może przydadzą się tutaj. O, idealne. Koszulki na karty, żeby się nie niszczyły. Portal ma także koszulki, jak widać. Wtedy się na pewno karty lepiej tasuje. Aczkolwiek światło się odbija i zdjęcie gorzej wychodzą. No, coś za coś. Misja. No to w takim razie mamy różnego rodzaju misje. Walcz, walcz z, ganger, z gangerami, pomóż uchodźcom, szaszłyk ze szczura, oj, dostarcz wiadomość i tak dalej, i tak dalej.
Okay. Są i żetony. Efekt pochłaniający wilgoć, ok. Ciach. O. Znacznik pierwszego gracza. No duży, duży. Już wiadomo, gdzie to będzie się rozgrywało. To są części. To jest żywność. Tutaj możemy sobie to zdjąć i tutaj tak wysypać. I paliwo. Paliwo żółte. Trybiki to są części i taka tosty jako żywność. Ok. I co tutaj mamy dalej? Wielką planszę. Tak, z sześciu części się składa. Nie z czterech. Ok. I będziemy się poruszać po takiej planszy. Różne lokacje, miejsce zapewne na karty, jakieś tory punktacji. To jest tor punktacja, tu tory jakichś tam innych cech. Dobrze. I tył okładki. Jeszcze jeden chlebek spadł. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na następne filmiki. Poprosimy o lajki, suby, komentarze i wszystko, co może rozkręcić kanał.